Jakby takie ule odkładowe albo coś. To wygląda na daszki. Tak, daszki. Tutaj ktoś miał odgrodowe siatki. Zobaczcie. No, mnóstwo jeszcze plastrów. Pewnie troszeczkę wosku by z tego wytopił. One chyba są troszeczkę bardziej porozwalane niż w tamtym roku. Ten ul w ogóle wygląda, jakby się zawalił. Nie wyglądał tak wcześniej, mi się wydaje. Widzicie? Tutaj też taka płyta od... O, siatka. Z dziurą już. Tutaj świeży plaster. Nieprzeczerwiony.